I mijamy Poznań, jedziemy przez Poznań, jesteśmy w okolicach Poznania, jesteśmy, to znaczy ja i inni użytkownicy tej drogi. Wjechałem na autostradę do Poznania, tą dwójkę. Straszne rzeczy, droga jak skurczybyk piękna i do jechania przyzwoita. No ale kurde mole, przeraziłem co niektórych ceną, bo ta droga jest najbardziej płatna. Może na Śląsku są jeszcze droższe drogi, ale pojechałem drogą, którą musiałem opłacić sto sześćdziesiąt, sto trzydzieści sześć złotych, przepraszam. Zaraz tu pokażę ten rachunek. Straszny rachunek. sto trzydzieści sześć złotych. Także kierowcy, amatorzy jeżdżenia, tak jak ja, to może tylko raz jedźcie tą drogą, żeby ją poznać, a potem unikajcie, żeby nie zrujnować firmy. Firma musi mieć dochody, to jest normalna rzecz. No a ta droga jest tyle droższa od innych dróg, że to trzeba ją unikać. Zresztą pokazywałem fragment na Świebodzinie, jak tam piękny Chrystus stoi plecami do tej drogi. Może i Chrystus wie, że to jest tak droga, droga, że stanął plecami do tej drogi. To żebym to wiedział, to zaraz koło niego bym wjechał do Świebodzina i pojechał innymi drogami. No ale się nie udało, nie pomyślałem. Pozdrawiam tych, którzy to oglądają i przestrzegam. Dwójka dla ciężarówek jest piękna, ale zbyt droga, żeby sobie na takie luksusy pozwalać w dzisiejszej Polsce. Może kiedyś, jak będziemy majętni bardziej, to wtedy, a dzisiaj, nawet gdyby spieszył się do wyborów na dziewiątego głosować, żeby w Unii byli przedstawiciele i tą Unię nam odpowiednio przybliżyli, to, to i tak nie można tą drogą zasuwać, bo to szkoda kasy. Za jakiś czas może. Pozdrawiam właśnie z tej drogi, na której też nas tu inwigilują, sprawdzają, robią fotki, mierzą kilometry, szybkości, żeby później przysłać do domu powinszowanie. Na tym odcinku jechałeś za szybko. A my tu zasuwamy w kierunku na Bydgoszcz. Pewnikiem będziemy musieli pas zmienić, żeby się nie wpakować na drogę do innego miasta niż to, które mamy odwiedzić. Pozdrawiam z Poznania. No zresztą jeszcze się tu wiedzieli, że ja przeżyłem to, że ta droga jest tak droga. Nie ma tak, żebym ja zaraz zemdlał, ale <laughs> odczułem, że to drogę. Pozdrawiam. I wjeżdżamy teraz na S pięć.